Cześć, jestem Karolina. Pracuję w Torus Wybrzeżu Gdańsk jako rzecznik prasowy. Odpowiadam między innymi za komunikację z mediami, za P R klubu i, o, i za sprawy marketingowe. I właśnie muszę czasami gasić takie mini pożary, jakie były przed chwilą, czyli jakiś błąd systemu się wdarł i dwóch fotografów niestety złożyło akredytację, a ja ich nie widziałam. Dlatego szybka akcja, dwie akredytacje, dziennikarze zadowoleni, my również. Zapraszamy na nasze mecze. Na naszych meczach nigdy nie jest nudno i zawsze mamy coś dla Was. E, angażujemy naszą publikę i zapraszamy ją do udziału w konkursie. I właśnie jedne, jednym z takich konkursów jest konkurs pół na pół, który jest sponsorowany przez Port Gdańsk Eksploatacja. I teraz co trzeba zrobić i co możemy wygrać? Zadanie jest, powiedzmy, proste. Trzeba rzucić piłką z połowy boiska do bramki i osoby, które trafią, mają szansę na zgarnięcie na przykład słuchawek, głośnika i zegarka tym razem, bo tydzień, znaczy trzy dni temu były inne nagrody. E, oczywiście jeśli się, że tak powiem, nie uda, no to tych szans jest więcej. A co trzeba zrobić, żeby zostać e, złapanym, że tak powiem, żeby móc zawalczyć o te nagrody? Gdy nasi zawodnicy wybiegają na rozgrzewkę, trzech z nich rzuca piłkę w trybuny. Trzech szczęśliwców, którzy złapią, są proszeni na środek w przerwie meczu. Moja praca, no to ona, ona nie intensyfikuje się w jednym czasie, tylko raczej jest rozłożona, że trzeba po prostu przygotować mecz, tak? I teraz w zależności, kiedy jest mecz, kiedy dostaniemy terminarz, tak trzeba powiadomić media, trzeba zaprosić media, trzeba zobaczyć, kto właśnie złożył akredytację, przygotować ewentualnie jakieś nowe, jednorazowe tak zwane. I wtedy co? Trzeba zachęcać ludzi, kibiców do tego, żeby przyszli na widowisko. I to się tak rozciąga bardzo mocno w czasie, no bo to są pewne e, Działania, które trzeba odpowiednio wykonać. I jak dochodzimy do dnia meczowego, to tak naprawdę to jest przygotowanie właśnie strefy medialnej. E, tutaj też, e, na przykład do moich obowiązków też należy przygotowanie strefy e, na dole, gdzie mamy swój sklepik kibica, czy też strefę Aleksandra, gdzie dzieci mogą się pobawić w trakcie meczu. I pewnie tych małych obowiązków, że tak powiem, jest jeszcze mnóstwo, tylko po prostu nie da się tak skupić, tylko się, człowiek robi to z automatu, że musi być wykonane i zrobione najlepiej jak się da. I realizujemy. I później przychodzi mecz i tak naprawdę czekamy, czekam na, na wynik, patrzę, co się dzieje, żeby wiedzieć, co napisać i zdać później relację. Nie dosyć, że mecz w hali, to jeszcze oglądam go sobie w relacji live, żeby być jakby i na bieżąco, i ewentualnie jakieś akcje, które się dzieją, obejrzeć sobie z kilkusekundowym opóźnieniem, żeby wgłębić się w akcję i przelać to później w relacji.
I za chwilę rozpoczynamy nasze konkursy. Zapraszam osoby, które złapały piłki.
W przerwie trzeba było zrobić stories z konkursu, jak, za, jak poszło naszym uczestnikom. A teraz przyszłam, aby podać w naszych social mediach wynik połowy. Więc aktualnie wybieram zdjęcie, zapisuję je i publikujemy, bo zaraz się już zaczyna druga połowa, a trochę mi to, trochę mi czas uciekł niestety. Przed meczem odbył się konkurs, w którym można było wygrać dwa zaproszenia do Heliosa i teraz dziewczyna przyszła, idziemy je zanieść. Chcę dla chłopaków jak najlepiej i chcę dla tego klubu jak najlepiej i się denerwuję od pierwszej sekundy pierwszego meczu, jak tutaj byłam i emocje mnie ponoszą, roznoszą i nie panuję nad nimi, znaczy się, przepraszam, panuję nad nimi, ale tak jakby mnie wpuścić na trybunę, no to bym jeszcze bardziej popłynęła. A jeszcze, proszę Państwa, cztery minuty, niecałe trzydzieści sekund i po prostu emocje wezmą po prostu wszystko.
To możliwe. Nigdy, znaczy dawno nie byłam tak zestresowana. Jeszcze tutaj e, w aplikacji P G I N G Superligi trzeba zagłosować na naszego oczywiście zawodnika i wtedy on zostanie M V P. Głosowanie jest tajne, dlatego tutaj sobie zagłosuję. Teraz czas na najbardziej medialną część, czyli wywiady. Wystarczy, znaczy musimy jeszcze upolować dwóch zawodników i zaczynamy. Trzeba szybko działać. Ja wiem, że emocje emocjami, me-, wygrany mecz wygranym meczem, ale trzeba szybko publikować wynik. I teraz trzeba tak trochę wyciszyć emocje, bo trzeba się skupić. Piszę tweeta na jeszcze w takich ta-, największych emocjach, bo to jest e, najlepsze, co trz-, chce się przekazać. I tylko teraz tak. Cztery na cztery. Mam zdjęcia i teraz będę musiała wgrać, y, wszystkie, całą fotorelację na stronę ligi oraz naszą stronę W W W. I zachęcam Was oczywiście do odwiedzenia naszej strony i czytania wszystkiego na bieżąco, wszystkich informacji. A później zgramy wszelkie wywiady i również będziemy wrzucać, ponieważ liga mówi szybko, szybko, a to tak szybko, szybko nie zawsze można, bo to tu emocje, tu trzeba coś zrobić. Tak jak widzieliście, mecz od tej drugiej strony wygląda dość emocjonująco, zdarzają się Sprawy, które się mogą wykoleić i trzeba szybko je naprawić i wrzucić na, we właściwe tory. Tak jak widzicie, czasami trzeba działać szybko, czasami trzeba pobiec, czasami trzeba gdzieś być i drugą sprawę odstawić na drugi plan, ale staram się, żeby na bieżąco Was informować. Was, których nie ma z nami na tej, w tej pięknej hali. Także zapraszam już dzisiaj na kolejny mecz i na kolejny, i na następny, i na cały ten sezon i kolejny, żebyście byli z nami w tej hali i dopingowali Torus Wybrzeże Gdańsk. Dziękuję, że spędziliście ze mną ten dzień i do zobaczenia.